Pamiętam, jak w czasie wykładów w seminarium jeden z wykładowców komentował tekst Baranku Boży i mówił, że mamy takie słowa: Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. I zatrzymał się przy tym słowie gładzisz. Że możemy mieć takie wyobrażenie, że Jezus jest tym, który gładzi, to znaczy tak wygładza, zagłaskuje, tak żeby nie było widać jakiegoś grzechu, ale możemy myśleć o tym słowie gładzisz jako o rozprawieniu się dogłębnym, o tym, że On walczy i zmaga się z grzechem, zmaga się ze złem tak, żeby wykorzenić je, wyrwać je z korzeniami i żeby je zgładzić dogłębnie. Dzisiaj Słowo Boże mówi o tym, że Jezus objawił się po to, aby zgładzić grzech. I Słowo Boże nam uświadamia to, że Jezus nie chce zrobić w naszym życiu jakiegoś powierzchownego liftingu, tylko takiego make-upu, który przykryje i wygładzi to, co jest jakimś grzechem, to, co jest złem, czy jakąś słabością, żeby tylko tego nie było widać. Jezus chce dogłębnie przemienić nasze życie. Chce być tak przyjęty do naszego życia, tak wpuszczony do głębi naszego serca, by mógł rozprawić się ze złem, z grzechem do głębi, wyrwać to zło z korzeniami, tak żeby dogłębnie nas przemienić. Jemu nie chodzi o zewnętrzny lifting, ale dogłębną przemianę człowieka.